Znajdujemy się teraz pod wiaduktem kolejowym na rzece Sawie w Głuchowie. Wiadukt ten liczy sobie blisko ponad 100 lat. Jest główna droga dochodząca do wiaduktu. Tutaj na tym wysokim nasypie znajduje się linia kolejowa, która została zbudowana w latach 60. i 70. XIX wieku, podczas gdy panującym tutaj państwem na tym terenie był oto i piękna podłańcucka rzeka Sawa, która nadała nazwę klubowi piłkarskiemu z Soniny, nadała nazwę także kilku tutejszym nazwom mini-geograficznym i nad nią właśnie znajduje się wspomniany przeze mnie bardzo ciekawy wiadukt, pod którym w czasie jazdy pociągu jest niemiłosierny hałas. A ja stoję właśnie na kładce, których jest na rzece Sawie kilka w miejscowości Głuchów. Ja kojarzę przynajmniej dwie takie, ale możliwe, że jest ich więcej. Pamiętam, jak ta kładka była kiedyś gorzej utrzymana, była w gorszym stanie. Teraz widzę, że jest odmalowana, odremontowana i można ją spokojnie przejść. Znajdujemy się teraz w mniej więcej środkowym biegu Sawy, rzeki, która ma jakieś 40 km długości, do może 30 kilka. Ma swoje źródła w wsi Albigowa, w przesiłku Chonia, uchodzi w Woli Dalszej do Wisłoka. Ma także w Soninie oraz w Woli Dalszej dwie dosyć imponujące kaskady wodne. Ja pamiętam, jak ścieżka kiedyś biegła o tędy, ale teraz widzę, że tutaj jest spore zakrzaczenie tej ścieżki, a biegnie teraz pod tym wiaduktem. I tutaj można wyjść na drogę asfaltową, która prowadzi do przesiłka Pastwiska. A po tej stronie kładki można znowu dojść do przesiłka Malawa, jednak tutaj ta droga jest nieprzejezdna samochodem. Jest to wąska ścieżka biegnąca wzdłuż wału przeciwpowodziowego rzeki Sawy. A chyba zbliża się pociąg, więc zobaczymy, jak przejeżdża.
Pociąg osobowy do Rzeszowa.